Siema, ja jestem Pietreknolif i witam was w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie gramy w 4Life'a, no i po tej przerwie tygodniowej wracamy do nagrywania filmików. No i dzisiaj będziemy sobie omawiali, a raczej w sumie nie omawiali, tylko będę wam mówił, jakie pojazdy opłaca się kupić z tańszej giełdy. To będzie raczej taki poradnik dla początkujących graczy. Jedna osoba mi podsunęła taki pomysł, więc w sumie czemu by takiego filmiku nie zrobić? Więc od razu zaczniemy z pozdrowieniami jeszcze, o tym bym mógł zapomnieć, ale nie zapomnę. Więc pozdrawiam gracza Biały Leos, Mitsu, Szachista, Mirek Adam 177, Guagę i Witos Mati. Chyba wszystko dobrze przeczytałem. Te osoby pozdrawiam. Jeszcze tutaj jedna osoba pisała mi na górze, Kubanek, pozdrow ty, pozdrawiamy cię i dał mi jeszcze 50 zł w donejcie. Jesteśmy na giełdzie taniej w San Fierro. No i ja już tu sobie napisałem pojazdy, które tutaj obczaiłem sobie, chodząc przed nagrywaniem i spisując ceny wszystkich pojazdów. Na pierwszy rzut oka pojazdy, które się opłaca kupić, będę wam mówił pojazdy tanie, takie najtańsze, jakie się opłaca kupić. Wyeliminowałem od razu sobie tutaj Moonbeama, tak, Moonbeama i Waltona, bo według mnie to pojazdy są takie słabe po prostu. Moonbeam to jest taki kurde van, nie wiem jak on jeździ, więc w sumie nie będę go oceniał. Moim zdaniem nie opłaca się go po prostu kupować, możecie też mieć inne zdanie. No i Walton, miałem Waltona 1.2, 1.4, 1.6 chyba, to jeszcze jak zaczynałem grać na serwerze, więc Walton jest ogólnie spoko samochodem, ale znowu tego przyspieszenie zabija, może zabić po prostu. Dobra, zaczynając od początku, pojazdy, które się opłaca kupić, zaczniemy od Manany. Znalazłem tu Manany 1.4 i te Manany 1.4 możemy kupić za 4000. Ja tu za chwilę spróbuję jakąś znaleźć. Tu jest Manana 1.4 za 5000, za chwilę o nich powiem, też tych droższych. Tutaj na przykład mamy Mananę 1.4 z silnikiem 1.4 za 3000 pelenów. No a tak możecie normalnie ten samochód kupić w normalnej cenie, jak ktoś oczywiście go sprzedaje za 4000, tak mniej więcej. Oczywiście ceny będą przybliżone, tu jest jeszcze jakaś Manana za 3000, no właśnie, więc nawet 4000 nie musicie zbierać i na początek taki samochód wystarczy. Mój brat właśnie, który też grał na 4Life, jeździł taką Mananą, sam się nią dałem jechać, znaczy sam ją jechałem, więc z czystym sumieniem samochód mogę polecić. My lecimy do następnego samochodu, a jest to w sumie Manana 1.4 z felgami i taką z felgami tutaj na giełdzie teraz możemy kupić za coś tam, coś około 1000 więcej. Na przykład tutaj mamy Mananę taką z felgami. Felgi, jeśli nie chcecie mieć felg, to możecie wymontować z samochodu i dostaniecie oczywiście za nie zwrot pieniędzy i na przykład taki samochód będzie was kosztował na przykład 4000, bo zwrot felg na przykład 1500 by was kosztował, znaczy byście za tyle dostali. Nie wiem, ile te felgi kosztują, więc tak strzelam. Następny pojazd, który tu się opłaca, to jest Perennial 1.4 i z tego, co tutaj patrzyłem, możecie go kupić za 4 i 4,5 tysiąca. W takich przedziałach cenowych możecie go kupić. Tu jest nawet za 3600, to chyba niedawno temu on tutaj wjechał. Tu był na przykład Perennial 1.4 za 4200. Taki tu Perennial. Jest spoko samochód, dobrze się trzyma drogi.
Możecie sobie go pomalować, zrobić felgi, żeby jakoś ładnie wyglądał, bo oczywiście taki sraczkowaty to jest wszystkie perenniale ogólnie to są z giełdy, nie giełdy, tylko z u tego dealera, gdzie się kupuje te najtańsze szroty. Nie wiem, nie pamiętam, jak to się nazywa, zawsze to nazywam szaman, wiem, że to jest głupia nazwa, ale tak, nazywam tego kolesia, czy to miejsce, gdzie się kupuje takie szroty. Następny pojazd to już jest z tych pojazdów droższych. Znalazłem tutaj Willarda 1.6. Pojazdem jeździłem przez krótki okres, bo kupiłem go, potem go chyba sprzedałem, bo dorobiłem mu tutaj taki spoiler. Może ktoś widział kiedyś, jak jeżdżę takim Willardem, na początku jeszcze rozgrywki mojej. I tutaj znalazłem tylko jednego takiego Willarda za 20 tysięcy. Pojazd, z tego co pamiętam, naprawdę fajnie jedzie, dobrze się trzyma drogi, ma napęd na tył, więc możecie jakiegoś drifta sobie zrobić na zakręcie fajnego. Oczywiście cena ta, która tutaj jest podana, nie wiem, czy to jest dobra cena, po prostu jeśli ktoś by znalazł Willarda w jakiejś fajnej cenie, jeśli by się znał na Willardach, to polecam go z czystym sumieniem, bo auto jest naprawdę spoko. Następnym pojazdem, który tutaj znalazłem i który się opłaca kupić, to jest Vincent, do którego teraz biegnę. Takiego Vincenta możemy sobie kupić za 14, od 12 do 14 tysięcy. Tutaj mamy takiego za 13,5 tysiąca. Oczywiście pewnie chyba nawet z tego dealera. Będę mówił na niego dealer, wy na pewno wiecie, o co chodzi, z tego dealera. I tutaj dalej też jest Vincent z silnikiem 1.4, który kosztował 12 tysięcy. Ja za chwilę do niego pobiegnę i wam pokażę go. Dobra, znalazłem tego Vincenta 1.4 z silnikiem i on kosztuje tutaj 12 tysięcy, więc to naprawdę nie jest dużo jak na taki samochód, bo u tego dealera są znacznie droższe, chyba z tego co się orientuję. Więc Vincenta polecam, pojazd bardzo dobrze jeździ, bo swoją drogą jeździłem nim w taksówce, takim właśnie Vincentem. Pojazd dobrze skręca, dobrze hamuje, dobrze się trzyma drogi, czego chcieć więcej, po prostu dobre auto. My lecimy do następnego pojazdu, a jest to Tampa, o ile dobrze pamiętam, tak, to jest Tampa z silnikiem 1.4, tu jest jedna taka, z czego co dobrze pamiętam, tu jest Tampa za 25 tysięcy, ale ona ma felgi, nie, to nie jest tej Tampy nie kupujcie, bo nie opłaca się w ogóle jej kupywać. Tu jest Tampa z silnikiem 1.4 za 13 500 i ten pojazd się w miarę opłaca kupować. Oczywiście, jak teraz mówię o tych wszystkich pojazdach, to jeśli byście znaleźli je u tego dealera, wiecie o co chodzi oczywiście, to najlepiej u niego kupywać, bo zwykle osoby kupują u tego dealera i potem sprzedają drożej na giełdzie, więc te ceny, które tutaj są, zawsze sprawdźcie u tego dealera, będę mówił na niego dealer cały czas. Sprawdźcie u tego właśnie w tym miejscu, gdzie tanie są samochody, bo tam zawsze tańsze są. Najdroższą tampę, jaką w sumie tutaj znalazłem, to chyba była za 15 tysięcy albo za 14. Zaraz może ją pokażę, jak znajdę. Niestety nie znalazłem tej tampy, chyba ktoś ją właśnie sprzedał, ale była tutaj chyba za 14 tysięcy, nie mówię o tej drogiej, bo tej się nie opłaca. My lecimy do następnego pojazdu, a jest to pojazd o nazwie Picador z silnikiem 1.4.
Znowu pojazd z silnikiem 1.4, ale niestety tutaj jest bardzo mało pojazdów, które mają silnik 1.6. Tutaj mamy takiego Picadora za 12 tysięcy i pół, 12,5 tysiąca i najdroższy Picador chyba, który znalazłem, to był za 14 tysięcy. Z tego co się tutaj orientuję, bo pamiętam, tu jest za 13 tysięcy z takim fajnym niebieskim kolorkiem. Oczywiście jest z tego dealera, bo jest tutaj przebieg bardzo duży, jak w sumie każdy prawie pojazd na tej giełdzie. Nie wiem, czy tego Picadora pokazywałem, chyba tak, już mam całą sklerozę, on w ogóle ma felgi, więc jeszcze bardziej się opłaca. To jest chyba najtańszy Picador tutaj w ogóle na giełdzie, a on kosztuje właśnie 12 tysięcy i pół i ma felgi, więc jakbyście wymontowali felgi, to jeszcze wam kilka tysięcy by wpadło. Mówiąc już o Picadorach, znalazłem tutaj takiego Picadora z felgami bardzo ładnymi w sumie swoją drogą i podświetleniem licznika. Ten Picador to jest silnik 1.4 i kosztuje 21 tysięcy. Możecie powiedzieć, że drogo, nie będzie mnie stać, trzeba dużo zarabiać, ale jeśli chce ktoś taki pojazd od razu zrobiony, na początku oczywiście wam mówię jeszcze taki tip, że nie tuningujcie pojazdów, drogich tuningów nie róbcie, bo po prostu to wam się nie opłaci, jakbyście chcieli potem sprzedać na tej taniej giełdzie. Jak widzicie tutaj, podświetlenie licznika na biało chyba kosztuje 10 tysięcy albo coś koło tego. No i do tego dodatkowo felgi, więc koleś tutaj wydał moim zdaniem, tak strzelam, że z 13 tysięcy na tuning i ten pojazd wystawił za 27 tysięcy, więc stracił trochę, więc na początku po prostu wam mówię takiego tipa, nie tuningujcie pojazdów, felgi jeszcze tuningujcie sobie tam jak chcecie, ale nie tuningujcie zbytnio dużo pojazdów, bo po prostu stracicie więcej kasy. Jeśli nie chcecie tracić, to nie tuningujcie. Nie wiem, czy mówiłem o cenie tych Picadorów, to tak mniej więcej w granicach 15 tysięcy możecie już kupić takiego Picadora, więc to już naprawdę nie są drogie pojazdy. Nie było w sumie żadnego pojazdu, który by kosztował 25 tysięcy, ze względu na to, że po prostu gracze, którzy zaczynają grać na serwerze i po prostu zaczynają zarabiać pieniądze jakieś, to takie 25 tysięcy wydaje się z dużą ilością, tak samo jak ja zaczynałem grać na serwerze, chciałem zamontować APA 1, to myślałem, że 50 tysięcy będę zbierał wieczność, a teraz mi się wydaje, że to jest po prostu tydzień grania i już mam na APA 1. Dodatkowo jeszcze taki bonusik, znalazłem takiego Esperanto chyba tak się to wymawia, Esperanto z silnikiem 1.6, czyli dosyć dużym jak na tą giełdę. Ma dodatkowo butlę LPG, czyli gazu i podświetlenie licznika na czarno, więc ten pojazd się bardzo opłaca kupić. Jeśli ktoś by miał 25 tysięcy na wydanie na samochód, ten samochód może nie jedzie tak szybko, jak może tutaj zaoferować ta cena, bo może się wydawać, że 25 tysięcy to samochód będzie bardzo szybki, ale tutaj chyba tak nie jest.
Ale patrząc na ten tuning, pojazd się opłaca kupić, bo zaoszczędzicie sporo kasy. Koleś wystawił po bardzo małej cenie, bo sam gaz, ten LPG kosztuje właśnie 25 tysięcy albo 20 tysięcy, jakoś tak, więc samochód się bardzo opłaca kupić. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że wam się spodobało. Zapraszam do oglądania następnych odcinków z For Life'a, no i też innych gier jak będą. Sorry, że filmik taki chaotyczny był, ale przez tydzień nie nagrywałem, więc wypadłem jakby z wprawy. Postaram się to jakoś w programie do edytowania wideo trochę tutaj skrócić te wszystkie przerwy i zedytować to fajnie, pododawać jakieś zdjęcia samochodów, które tutaj są, żeby wam się to bardziej lepiej oglądało i żeby lepiej to zobrazować, to co mówiłem przed chwilą. Ja wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, trzymajcie się, zostawcie też subę, łapkę w górę, jeśli wam się spodobało. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.